Cześć moi drodzy, witam Was bardzo gorąco. Oglądacie właśnie materiał Czy World of Warships uczy historii. Ja jestem ubersreik, to kanał od gracza dla graczy i wraz z moim kolegą Michałem, z którym dosyć długo gramy w World of Warships i on głównie interesuje się marynistyką, poruszymy wartości edukacyjne właśnie tej oto gry. Nagraliśmy już dla Was wstępniak, czyli co będzie nagrywane w kilku następnych odcinkach i on jest w tym momencie u góry dla Was, dlatego zerknijcie. Dodatkowo Michał też jest autorem gry, która będzie pojawiała się tutaj, prawda, w trakcie tego materiału. Dodatkowo zobaczycie kilka też innych ciekawych wstawek. Zapraszam do oglądania. No i przede wszystkim, jeżeli materiał Wam się spodoba, zostawcie komentarz, lajka, może suba, no i dołączajcie do mnie nie tylko na YouTubie, jestem też na Twitchu. No dobra. Macie ciepłą herbatkę? Macie. Może coś innego? Dobra, okej. Przygotujcie się, bo materiał troszkę zajmuje i to będzie taka naprawdę dobra i konstruktywna pogadanka, z której zostaną wyciągnięte odpowiednie wnioski na temat, czy Bismarck jest historycznie zaadoptowany na zasadach mechaniki World of Warships do tej gry. Moi drodzy, materiał patronuje też Urząd Miasta Lubartów, dlatego zajrzyjcie do nich i podziękujcie im w jakiś sposób, na przykład dodając ich do ulubionych, a linki do tego macie na dole. No to co? Odpływamy. No dobrze, moi drodzy, dziś rozpoczniemy od Bismarcka. Tak naprawdę chyba legendy mórz i oceanów. Jest ze mną Michał. Moi drodzy, tak jest. czternaście milionów bitew na serwerze to chyba robi swoje.
Tak, to wynik, który zdecydowanie trzeba zauważyć, co zresztą specjalnie nie powinno dziwić, bo mamy do czynienia z okrętem, który co prawda za długo sobie nie popływał po morzach, ale samo jego wyjście w morze narobiło dużo zamieszania. No i swego rodzaju status legendy do niego zdążył na trwałe przylgnąć.
Dodajmy do tego, że jego brat bliźniak, czyli Tirpitz, ma tych bitew chyba, z tego co ja dobrze pamiętam, dwanaście milionów, a następny okręt, czyli North Carolina, dziesięć, więc łącznie e, bracia z Kriegsmarine e, mają bardzo dużą przewagę. Ale to tylko statystyki z serwera europejskiego po części pokazują popularność tego okrętu. Teraz wzięliśmy się za ten okręt, dlatego że no właśnie, raz jest popularny, dwa jest po części legendą, trzy na ówczesne czasy został dobrze rozreklamowany. No i zobaczmy, czy on potrafi nauczyć nas historii, czy on został dobrze odwzorowany w World of Warships. Zacznijmy od wyglądu i budowy. Co o tym, Michał, sądzisz?
No cóż, jeśli chodzi o wygląd, to oczywiście przeciętny gracz e, widzi przede wszystkim powłokę zewnętrzną, tak? Widzi poszycie okrętu, jego nadbudówki, układ uzbrojenia. Mało go tak naprawdę interesuje to, co znajduje się w głębi, może wyłączając kwestię tego, gdzie jest schowana cytadela i jak łatwo w nią trafić. Jeśli chodzi o tą zewnętrzną stronę, to trzeba przyznać, że Bismarck jest bardzo ładnie odwzorowany, a przynajmniej jeśli mówimy o podstawowym jego kadłubie, czyli kadłubie A. No bo tutaj musimy zwrócić uwagę na tę sprawę, że a praktycznie zdecydowana większość okrętów, które mamy w WoWsie, ma możliwość przebudowy, modernizacji. Pojawiają się czy to nowe elementy uzbrojenia, czy właśnie nowy kadłub. No i w przypadku Bismarcka trzeba sobie jasno powiedzieć, czasu na takie modernizacje nie było. To był okręt, który został zatopiony w swoim debiutanckim rejsie. W związku z tym żadnej poważniejszej modernizacji nie przeszedł. Tym samym kadłub A można uznać za historyczny i on rzeczywiście odwzorowuje to, jak on wyglądał w tym rejsie. Natomiast kadłub B, no to już jest hipotetyczna modernizacja z ewentualnych późniejszych lat.
Tak, z tego co kiedyś rozmawialiśmy, jakiś czterdziesty trzeci rok, jeżeli Niemcy by się gapnęli, że potrzeba troszkę więcej dział przeciwlotniczych bodajże.
Tak, dlatego że w przypadku tego kadłuba B główna modernizacja, oprócz niewielkiego zwiększenia jego odporności, polega właśnie na znaczącym wzmocnieniu uzbrojenia przeciwlotniczego, co zresztą było zupełnie typowym rozwiązaniem właśnie dla tamtego czasu wojny. Jeśli spojrzymy sobie czy to na pancerniki amerykańskie, czy na japońskie tego okresu, one właśnie wtedy gwałtownie nabierają uzbrojenia przeciwlotniczego, bo zmienia się rola pancernika. On zamiast być okrętem, który rozstrzyga bitwy, coraz częściej staje się okrętem, wokół którego budowane jest bezpieczeństwo przeciwlotnicze zespołu. Pancernik staje się okrętem na przykład eskortowym dla lotniskowców w zespołach floty amerykańskiej.
No ale jak dobrze wiemy, Bismarck nie miał okazji przejść do tego okresu wojny, ale za to możemy teraz sobie porozmawiać na chwileczkę o kamuflażach dostępnych w World of Warships. Jak wiadomo, Bismarck posiada tam swoje te stałe kamuflaże dostępne za dublony. Posiada też kamuflaże, które są dostępne z wydarzenia, na przykład polowanie na Bismarcka. Nie będę tutaj mówił o tych dodatkowych, prawda, z innych eventów, bo one już całkowicie nie nawiązują do historii, ale czy któryś z tych kamuflaży, które wymieniłem, na przykład z polowania na Bismarcka albo te, które są stałe, e, mogłyby być, prawda, na tym okręcie. Mi na przykład do dzisiaj podoba się ten z żółtymi wieżami.
Tak, z żółtymi wieżami, czyli z elementami szybkiej identyfikacji z powietrza. A to też rozwiązanie, które było dość typowe dla drugiej wojny światowej. Zarówno samoloty nosiły znaki szybkiej identyfikacji. W przypadku Niemców na przykład dość długo były to żółte pasy malowane na, z tyłu kadłuba, jak i okręty nosiły takie elementy szybkiej identyfikacji. Przeważnie były to na przykład barwne wierzchy wież działowych, bo to były powierzchnie, nazwijmy to sobie, nieistotne z punktu widzenia uzbrojenia, natomiast świetnie widoczne. I rzeczywiście Bismarck wychodził w swój pierwszy i ostatni rejs właśnie z takimi żółtymi dachami wież głównego uzbrojenia oraz z przełamaną swoją sylwetką w trzech miejscach, takimi podwójnymi biało-czarnymi pasami. Przy czym co ciekawe, o ile pasy te są odwzorowane również w tym kamuflażu, to akurat w trakcie tego rejsu Bismarck część tych pasów stracił. Jest takie zdjęcie zachowane, które prezentuje Bismarcka w momencie, kiedy on po drodze na północny Atlantyk zacumował na chwilę, wszedł na chwilę do fiordu w Grimstad i tam już widać, że te pasy pozostały tylko na kadłubie i nieliczne fragmenty tego na nadbudówkach, głównie nie do końca zamalowane białe pasy. Natomiast większość z tego została w międzyczasie z jakichś powodów zamalowana, więc ten kamuflaż tak naprawdę, w którym Bismarck tonął, różnił się od tego, w którym wychodził z portu, co też zresztą nie było takie niezwykłe, bo przykładowo w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Graf Spee bywał na morzu nie tylko przemalowywany, ale dobudowywano mu pozorne elementy typu komin czy dodatkowe wieże uzbrojenia, które miały zmieniać jego sylwetkę. Element kamuflażu.
Ale nawiązując do samego Bismarcka, no to Bismarck, nie, na skróty mówiąc, zawitał do Norwegii, do kosmetyczki, no i, i dalej popłynął w rejs.
Jakby podsumowując twoje pytanie, tak, ten kamuflaż można uznać za historyczny, on bardzo dobrze odwzorowuje to, w jaki sposób ten okręt był przygotowany do tej swojej misji bojowej. Rzecz jasna, kamuflaże takie jak Gotyk, czy ten z dna oceanu, czy słynny kamuflaż z Kotem Samym, który faktycznie pływał na Bismarcku do czasu oczywiście, no to już jest artystyczna fikcja.
Co do kota, to akurat kot pływał chyba na trzech okrętach i chyba wszystkie zatonęły.
E, tak, owszem, dlatego i kamuflaże z nim możemy znaleźć kolejno na tych okrętach.
No dobra, to więc okej, to już jakaś fajna spójność. Ja ten kamuflaż z Bismarcka, jeden, moi drodzy, jest w miarę spójny. Układ pancerza. Czy to, co posiadamy w grze, jest, no powiedzmy sobie, w jakiś sposób dobrze odwzorowane, czy zaczerpnięte z rzeczywistości?
Tak, jest nawet bardzo dobrze odwzorowane, a dlatego, że rzeczywiście, jeśli przyglądniemy się w porcie, dokładnie zobaczymy sobie poszczególne warstwy pancerza na poszczególnych segmentach okrętu, to zarówno układ tego pancerza, jak i zasadnicze wartości grubości tych płyt pancernych będą odpowiadać w zdecydowanej większości wartościom rzeczywistym. Na dobrą sprawę są tylko niewielkie odstępstwa wynikające zapewne z tego, w jaki sposób pancerz funkcjonuje w tym grze, że trzeba było troszeczkę jakby poświęcić realiów na rzecz grywalności, ale myślę, że w dziewięćdziesięciu co najmniej procentach wartości pancerza się tutaj zgadzają ze sobą.
Oczywiście tutaj wiemy, że mechanika World of Warships musiała zaadoptować ten pancernik po to, żeby on w jakiś sposób pływał, prawda, nam w grze, więc to nie jest stricte to, co mamy w idealnych symulatorach, ale można tutaj nawiązać. No rzeczywiście, no, tak jak mówisz, no, układ pancerza dobrze pokazuje to, jak Bismarck jest broniony. Trzeba brać pod uwagę to, że to okręt troszkę do działań takich e, korsarskich.
Tak, niemieckie okręty rzeczywiście, tak jak to w grze jest odwzorowane, miały pancerz dostosowany, można powiedzieć, bardziej do starcia na bliższym dystansie. Może wynikało to wprost z tego, że doktryna Kriegsmarine, ze względu na niewielką ilość okrętów, którą Niemcy dysponowali, właściwie nie zakładała jakiejkolwiek powtórki z Bitwy Jutlandzkiej. Flota trzeciej Rzeszy nie była szykowana do generalnego starcia, a tylko te okręty artyleryjskie były w większym stopniu szykowane do działań właśnie samodzielnych, korsarskich, do mierzenia się z okrętami, które nie powinny były stawić im czoła na równych warunkach. Stąd na przykład silna artyleria drugorzędna w przypadku właśnie niemieckich pancerników i pancerz, który preferował jednak starcia raczej na bliższym dystansie, a niż te, w których pociski mogłyby spadać z, pod większymi kątami z większej odległości.
Ale skoro już zaczęliśmy do, o artylerii, no to chyba pora e, tutaj zajrzeć i to ocenić. Kaliber dział, dział głównych i dział artylerii dodatkowej. Jak to oceniasz? Jak mówią statystyki, jak mówią dane?
Tutaj mamy wszystko dokładnie tak, jak być powinno, zarówno jeśli chodzi o główną artylerię, czyli działa określane jako trzysta osiemdziesiąt milimetrów czy trzydzieści osiem centymetrów. Niemcy preferowali tą, ten zapis centymetrowy, stąd tak zwane sto pięćdziesiątki niemieckie w rzeczywistości to są działa sto czterdzieści dziewięć przecinek jeden milimetra, ale opisywane jako piętnastocentymetrowe. A natomiast oczywiście osiem dział artylerii głównej jak najbardziej odpowiada prawdzie. Ich układ a na tym okręcie, dodajmy, nieco już przestarzały, na tym etapie raczej już nie projektowano takich pancerników z podwójnymi działa, wieżami działowymi, no choć po, po Bismarcku jeszcze Vanguard powstał w tym układzie. Natomiast jeśli chodzi o artylerię średnią, ona tu jest wręcz wzorcowo odwzorowana. Zauważ, że w WoWsie w zasadzie mamy na Bismarcku cztery różne rodzaje dział, a przynajmniej wież dział artylerii dodatkowej, bo zarówno sto piątki, jak i te sto pięćdziesiątki Są rozbite na dwa rodzaje wież.
Mhm.
Zewnętrznie to widać na przykład po tym, że w sto pięćdziesiątkach tylko środkowe wieże mają własne dalocelowniki, były przystosowane do własnego prowadzenia namierzania okrętów innych, pozostałe korzystały z danych spływających z centrali artyleryjskiej. Tak samo i w przypadku sto pięć, jeśli przyjrzycie się tym wieżom, tych dział, nazwijmy to sobie, uniwersalnych, one też się między sobą różnią. Te, które są w przedniej części okrętu, nieco różnią się od tych z tyłu.
Jest to uwzględnione w statystykach Bismarcka w World of Warships, bo mamy tam sekundarkę, czyli tak zwaną popularnie artylerię dodatkową, podzieloną na wiele kategorii, czyli sto pięć i sto pięćdziesiąt są rozbite.
Tak, każda na dwie grupy. Co prawda to są dokładnie te same działa, ale widać na przykład inne, inną numerację, jeśli chodzi o typy wież artyleryjskich. Rzeczywiście tak było.
Odbija się to troszkę na szybkostrzelności, czy nie? Art- właśnie artylerii.
Nie, to znaczy same działa pomiędzy tymi, mimo różnic wież, nie różnią się szybkostrzelnością, natomiast oczywiście sto pięćdziesiątki mają tą szybkostrzelność mniejszą niż sto pięć, no ale to akurat prosta sprawa. Pocisk do sto pięć ważył kilkanaście kilogramów, do działa sto pięćdziesiąt milimetrów około trzydzieści kilogramów. Pamiętajmy, to są działa, które są ręcznie zasadniczo ładowane, tam nie ma jakichś automatów. No jest różnica nawet dla świetnie wyszkolonego kanoniera w tym, jak będzie operował takimi pociskami dwukrotnie różniącymi się w masie.
No to przez dwadzieścia minut bitwy w World of Warships to by się chłopak omachał trochę tymi pociskami.
Nabrałby formy na pewno.
No to przejdźmy do czegoś, co jest też interesujące, no bo oczywiście artyleria przeciwlotnicza. Bismarck posiada troszkę ją ubogą, no bo jednak ubogą to jest taka moja ocena chyba w porównaniu do innych okrętów tego tieru, jest uboga, ale teraz czy ona jest odwzorowana do tego, jak Niemcy przygotowali go, kiedy wychodził w swój dziewiczy rejs?
Ona jest odwzorowana bardzo dobrze. A co ciekawe, to jest właściwie jedyny element, w którym Bismarck już zdążył przejść lekką modernizację od tego etapu, w którym był planowany i był budowany. Bo ta artyleria składa się z dwóch kalibrów, dział cięższe to trzydziestosiedmiomilimetrowe działa w pod, na podwójnych podstawach, podwójnie sprzężone, no i lżejsze dwudziestki, przy czym Bismarck posiada tutaj dwie takie grupy poczwórne tych dział, określane jako Vierling Flak. I to rzeczywiście jest ten maleńki dodatek, który się pojawił bodaj już chyba w trakcie trwania wojny, ale jeszcze przed wyjściem do akcji bojowej. I rzeczywiście to się zgadza dokładnie z układem, w którym Bismarck raz jeden jedyny miał okazję zmierzyć się z flotą aliancką. No co ciekawe, Tirpitz już miał na przykład inny układ artylerii przeciwlotniczej, bo był potem modernizowany, bo rzeczywiście lotnictwo dużo częściej się z nim spotykało i widać to było już właśnie w układzie tej broni. Przy czym jak na początek lat czterdziestych ten układ zastosowany na Bismarcku wcale nie był taki słaby. On potencjalnie jak na tamten czas, brak właściwie większego doświadczenia do tego momentu, jak zabójcze mogą być dla okrętów pancernych samoloty, wcale taki słaby nie był. No na dobrą sprawę pierwszy moment, kiedy okręt klasy pancernika zniknął z powierzchni wody tylko i wyłącznie po działaniu samolotów na otwartych wodach, to jest dopiero bitwa pod Kuantanem w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. To jest ten moment, kiedy Japończycy bez większego problemu posyłają na dno brytyjski pancernik i brytyjski krążownik liniowy, ponosząc w gruncie rzeczy minimalne straty. Tyle tylko, że wtedy Bismarck od pół roku praktycznie jest już wrakiem.
No tak, no tutaj mamy porównanie artylerii. A manewrowość i prędkość, czy to jednak zostało inaczej zaadoptowane w grze? Czy tutaj mamy odstępstwa?
Tutaj też jest blisko ideału. Jeśli chodzi o prędkość, w przypadku Bismarcka, o ile dobrze pamiętam, niemiecka admiralicja usta- ustaliła nominalną prędkość maksymalną na trzydzieści przecinek sześć węzła. Ta prędkość w grze jest bardzo podobnie ustawiona, przy czym oczywiście gra daje możliwość jej zwiększenia, na przykład poprzez wywieszenie stosownego sygnału flagowego, co rzecz jasna w rzeczywistości było niemożliwe. Natomiast trzeba pamiętać, że oczywiście jest też ta różnica, że w <laughs> rzeczywistości okręty w większości przypadków nie pływały z maksymalną prędkością. Tę prędkość rozwijało się w momencie wejścia w sytuację bojową, co zresztą w przypadku gry jest tutaj zauważalne. No i na pewno nie byłoby takiej, większość bitew toczyłaby się na otwartych wodach, więc odpadałaby kwestia manewrowania prędkością w bliskości wysp, chowania się za nimi. To też wpływa i na manewrowość tych okrętów. W większości przypadków pancerniki nie musiały dysponować jakąś wielką manewrowością, bo jedyne, do czego poważnie by im to służyło, to do unikania torped. No i też raczej nie aż tak często musiałyby się z tym mierzyć jak w WoWsie.
Okej, dobra. Omówiliśmy manewrowość, prędkość, artylerię, artylerię dodatkową, szybkostrzelność, kaliber dział i jeszcze wspomnijmy sobie tak pokrótce, czy moduły, które występują w grze, no tak kilka modułów, które przeważnie montujemy, czy mają swoje plusy, minusy, czy one w jakiś sposób mogą odwzorowywać, powiedzmy, warunki bojowe, historyczne, które mogły spotkać Bismarcka. Co ty na to?
No, część z nich jest, powiedzmy, odwzorowaniem ewentualnych historycznych możliwości, część niekoniecznie, przy czym te możliwości wynikałyby nie zawsze z zastosowania konkretnego sprzętu, czasem na przykład ze specyficznego, specyficznej, że tak powiem, zmiany pracy załogi. Przykładowo moduł powszechny na pancernikach, zmniejszający szanse pożaru czy zalania, po części wynikałby z praktyki morskiej, która zakładała, że w przypadku nadchodzącej bitwy starano się usuwać z pokładów wszystko, co w miarę możliwości łatwopalne, a nie było niezbędne w takiej sytuacji. A, a więc na przykład samoloty rozpoznawcze, o ile takowe byłyby w bitwie potrzebne, Pozbywano się ich, no bo to była potencjalna zapalniczka na pokładzie. W części było, można to było rozwiązać poprzez na przykład lepszy trening załogi. Amerykanie po doświadczeniach płonących lotniskowców na Morzu Koralowym czy pod Midway wprowadzili praktykę tworzenia takich załóg szkieletowych, które zostawały na okręcie do końca właśnie tylko i wyłącznie w celu prób jego ratowania, ale tam każdy doskonale wiedział, że tak powiem, czym, w czym się ma specjalizować, czym się ma zająć. A Niemcy raczej na tym etapie czymś takim nie dysponowali, ale ten moduł w jakimś sensie odbija rzeczywistość. No, z drugiej strony skali pewnie należałoby umieścić moduł też powszechny na niemieckich pancernikach, zwiększający zasięg artylerii drugiego kalibru. I
Jeden chyba z najbardziej popularnych.
tak, ale takich rzeczy magicznym guzikiem się raczej nie dało zrobić. To wymagałoby zmiany po prostu systemu artyleryjskiego i to, to nie jest kwestia, którą sobie można w porcie zamontować raz, a na następną bitwę już nie.
Moi drodzy, właśnie omówiliśmy Wam Bismarcka. Właśnie Bismarck stał się dla Was troszkę jaśniejszym okrętem i pora chyba, Michał, przejść do jakiegoś podsumowania. Może wystawić mu jakąś szkolną ocenę. Co ty na to?
Czemu nie? Wiesz, tak się składa, że Bismarck jest okrętem, który myślę, że powinien być wysoko oceniony. To jest taka solidna piątka. A tu większych zastrzeżeń mieć nie trzeba, nie licząc tej modernizacji kadłuba B wynikającego po prostu z logiki tej gry. Wydłuża się w ten sposób trochę drogę do przejścia do kolejnego tieru. No a zarazem pokazuje, jak hipotetycznie ten okręt mógłby wyglądać, no właśnie, gdyby pożył dwa trzy lata dłużej i, i musiał się mierzyć z coraz większą presją z powietrza.
No,
I to właściwie jedyne takie poważniejsze zastrzeżenie, jakie mogę mieć do okrętu, przynajmniej w tym zakresie takim podstawowym.
no zarazem też musimy spojrzeć, że jest to specjalnie zaadoptowane tutaj do gry, e, dlatego że to po prostu dalej przechodzimy do kolejnych okrętów, no i te punkty, które na nim zdobywamy, są potrzebne, żeby przeznaczyć na rozwój okrętu, pogranie nim troszkę i, i właśnie awansowanie dalej do dziewiąteczki i dziesiątki. Bismarck jak na realia WoWsa to piąteczka. Pytanie podstawowe, czy gracze znajdą lepszy okręt, czy może będą chcieli teraz usłyszeć coś o innym, ale o tym sądzę dowiemy się już w następnym odcinku. Moi drodzy, to na tyle i będziemy z Wami w kontakcie.
Dzięki wielkie, do usłyszenia.
Ok, moi drodzy, i na sam koniec ja dodam jeszcze dwa, trzy zdania. Bardzo przyjemnie nagrywało mi się ten odcinek z Michałem, za co bardzo, bardzo mu dziękuję. Dziękuję też Urzędowi Miasta za to, że objął patronatem tą całą serię i kolejny odcinek możemy już zapowiedzieć, pojawi się na kanale, moi drodzy, w następną niedzielę, dlatego wyczekujcie go gorąco. Jeżeli spodobało Wam się, dołączcie na stałe do kanału od Gracza dla Graczy, zostawcie suba, lajka, liczę też na Wasze komentarze, bym powiedział, że wyzywam Was. No i moi drodzy, cóż innego. Do zobaczenia, żegna się z Wami ubersreik z kanału od Gracza dla Graczy. Hej!